Cześć, witajcie na kanale Skrzypek z poddasza w odsłonie grudniowej, w pierwszej odsłonie grudniowej. Prawdopodobnie widzicie to pierwszego grudnia, jeżeli wszystko udało mi się dopiąć. A już jest ciężko, dopiero zaczynam, dopiero się do tego przygotowuję. A już oczywiście wszystko idzie nie tak, jak sobie zaplanowałam, ale chyba nie powinno mnie to dziwić, bo, bo jest to moje <laughs> życie. Vlogi grudniowe, zwane przez większość osób vlogmasem, są czymś, co zawsze lubiłam oglądać i co zawsze, od kiedy w ogóle przyszło mi do głowy, żeby chwycić za kamerę i zacząć cokolwiek nagrywać, chciałam nagrać. Natomiast nigdy nie miałam takiej możliwości i zawsze było coś. Grudzień zeszłego roku był najtrudniejszym miesiącem, jednym z najtrudniejszych miesięcy w moim życiu. I teraz strasznie się spinam, myśląc o tym wszystkim, co było rok temu i, i to, że teraz siedzę tutaj i nagrywam i chcę spędzić ten grudzień miło, robiąc <laughs> rzeczy w internecie, e, też jest, jest dla mnie trudne w tym sensie, że mam cały czas w głowie to, co działo się wtedy i, i jakiś taki lęk, żeby nic takiego się nie powtórzyło po prostu, ale mam nadzieję, że, że ten grudzień będzie inny i ten grudzień będzie taki, jak grudzień powinien być, to znaczy miły, ciepły, w tym metaforycznym sensie, bardzo świąteczny i bardzo interesujący. Tegoroczną odsłonę vlogmasową planowałam gdzieś tak aktywnie od lipca, więc jest to mnóstwo czasu i no nie będą to vlogi codzienne, bo jest to dla mnie totalnie niemożliwe do zrobienia. Poza tym myślę, że też wszyscy by się tu nieźle wnudzili, oglądając moje codzienne życie, bo nie ma czym się ekscytować za bardzo. Jedzenie i siedzenie przed komputerem, robiąc rzeczy, myślę, że każdy mniej więcej wie, jak wygląda, więc nie ma co tego pokazywać, nie wiadomo jak szeroko. Chociaż jakieś pojedyncze vlogi będą, bo wybieram się na przykład do Warszawy, więc coś pewnie wam stamtąd pokażę. Mam nadzieję, że uda mi się wybrać na jarmark świąteczny, więc jakieś tam akcenty przewiduję. No i chciałabym też wpleść w międzyczasie aktualne książki, natomiast będzie to trudne, bo w grudniu czytamy z dziewczynami Szczygła, z dziewczynami to znaczy Agacią Szubiektywnie, Natalią Kursywą i Krysią z kanału o książkach.
o czym Wam już wspominałam, więc ten grudzień będzie czytelniczo zblokowany, chyba że uda mi się tego Szczygła w miarę szybko przeczytać. Planuję jakieś audiobooki, planuję jakieś krótsze opowieści świąteczne, natomiast nie mam pojęcia, jak to wyjdzie i, i może być ciężko z, z czytaniem poza Szczygłem, bo jednak to jest priorytet grudniowy. Zobaczycie tu bardzo różne materiały, będą też materiały starsze, których nigdy nie opublikowałam, podsumowania czytelnicze, tak, który robię co roku od pięciu lat, bo być może niektóre osoby wiedzą, że mój pierwszy kanał książkowy założyłam w roku dwa tysiące osiemnastym, więc dość dawno. I tam też w grudniu bawiłam się w różne około tematyczne grudniowe rzeczy. Nigdy nie wyglądało to tak, jakbym chciała i pewnie wciąż nie będzie, ale mam lepszą jakość, mam większe możliwości, więc mam nadzieję, że będzie lepiej. W grudniu też umieściłam pierwszy filmik na kanale w ogóle. I było to te cztery lata temu, więc jest to dla mnie też taka rocznica. Mimo że nagrałam go w sierpniu, umieściłam go dopiero w grudniu. Tak długą przeprawą było znalezienie programu, zaczęcie działania jakkolwiek. I jak to wspominam, to jestem pełna podziwu dla samej siebie, że się wtedy nie poddałam, bo była to ogromna walka z materią i montowałam wtedy jeszcze w Windows Movie Makerze. To jest niesamowite wspomnienie, naprawdę. Nie polecam nikomu. A nagrywałam moją teraz już trzynastoletnią kamerą, więc no, było jak było. Być może do części z tych materiałów będę Was odwoływać, będę się odwoływać właściwie i Was odsyłać, jeżeli będziecie mieli taką ochotę. Część na pewno zablokuję, bo, bo tak sądzę, że to jest dobre wyjście. Ale tamten kanał wciąż sobie wisi i wciąż, wciąż te sentymentalne materiały są. Te starsze filmiki, które będę tutaj też Wam prezentować w trakcie tego vlogmasu, będą z moim aktualnym komentarzem, więc nie będzie to takie, że po prostu wrzucę coś starego i tyle. Coś tam dopowiem, coś skomentuję, odniosę się do tego, czy mój gust się jakoś zmienił, czy wciąż są to aktualne opinie, bo, bo może być tak, że nie są. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć w tej grudniowej podróży, że przynajmniej kilku osobom się to spodoba i, i Was zaciekawi. Plan jest taki, że filmiki będą codziennie o dwudziestej piętnaście. Mam nadzieję, że ten klimat świąteczny będzie się rozbudowywał, będzie tu coraz więcej elementów i coraz, coraz więcej świątecznego kiczu. Nie oszukujmy się, bo, bo o to w tym wszystkim trochę chodzi. Ja to bardzo lubię, u mnie w domu był zawsze wielki kult tych świątecznych, świątecznej oprawy, właściwie nie świąt samych w sobie, chociaż, chociaż też były zawsze bardzo Intensywnie obchodzone święta. Więc jest to też dla mnie ważny czas. A oprócz świąt w grudniu też ma urodziny moja mama, moja ciocia, imieniny ma moja mama. Mnóstwo osób świętuje oprócz tego świętowania ogólnoświatowego. Więc naprawdę jest, jest co robić. Chciałabym Was bardzo prosić o zostawianie jakiegokolwiek śladu w komentarzu. Jeżeli nie wiecie, co napisać, zostawcie jakiegoś bałwanka, śnieżynkę, cokolwiek, serduszko. Nieważne. Bo wiem, że to nie będzie dla mnie łatwe i choć nagrywam już te cztery lata, to wiadomo, nie robiłam tego ciągle, miałam mnóstwo przerw, chociaż potrzebowałam cały czas nagrywać ten mój książkowo-kulturalny pamiętniczek, to czasami po prostu rezygnowałam w momencie udostępnienia tego w internecie z bardzo różnych powodów. I ostatnio mam też taki czas, że nie wiem, że mam dużo wątpliwości i, i to się nie łączy w sumie z kanałem bezpośrednio, ale z różnymi rzeczami dookoła, pewnie głównie w mojej głowie, mającymi rację bytu, więc potrzebuję tego wsparcia, naprawdę obojętnie chcę wiedzieć, że, że ktoś jest po tej drugiej stronie i ma to minimalny sens. Więc o to Was bardzo proszę. Nie mam żadnego bajeranckiego kalendarza adwentowego, bo planowałam przez chwilę, zastanawiałam się, czy czegoś nie kupić, ale stwierdziłam, że to jest zupełnie bez sensu. Nic bardzo interesującego nie znalazłam, a też nie mam wielkich pieniędzy, żeby inwestować w cokolwiek, tylko po to, żeby pokazać to w internecie. Więc czegoś takiego nie będzie, chyba że coś wygram na Instagramie, bo mnóstwo konkursów jest teraz z kalendarzami i naprawdę niektóre robią na, na mnie wrażenie. Ale jeżeli tak by się wydarzyło, to będę to pokazywać na Instagramie po prostu. Ale poprosiłam moją przyjaciółkę, żeby przygotowała dla mnie dwadzieścia cztery cytaty. Część z książek, część z jakichś innych źródeł. Więc na koniec każdego filmiku będę losowała ten cytat i będzie to też nasz taki wspólny kalendarz adwentowy. Bardzo dziękuję Marcie, że zaangażowała się w to i że poświęciła swój czas na przygotowanie tego, bo wiem, że to też pewnie nie było dla niej łatwe, więc dziękuję, bardzo Ci dziękuję, naprawdę. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o sprawy organizacyjne. Ale żeby nie był to taki pusty odcinek zupełnie, przeczytam Wam opowiadanie świąteczne. Pochodzi ono z książki Noc Wigilijna i inne opowieści. Jest to moja książka z dzieciństwa. Też już kiedyś z niej coś czytałam na poprzednim kanale. Książka jest w stanie... w ciężkim stanie. Nie spodziewałam się tego. To jest śmieszne, tu nie ma nawet karty redakcyjnej, ale znalazłam, że książka jest z roku dziewięćdziesiątego siódmego. Prawdopodobnie tłumaczką, bo nie wiem, czy dobrze to rozumiem, była pani Elżbieta Jarmolkiewicz.
I tutaj jest też e, oznaczony pan Watson Brown. I nie wiem, czy to jest autor, czy to jest na przykład rysownik, czy kto to jest. W każdym razie mówię wam, że taka książka istniała. Dajcie znać, jeżeli ktoś by kiedyś miał z nią styczność, bo może, może akurat ktoś w dzieciństwie też miał taką książkę. Nie czytałam tych opowiadań um, ostatnie trzy lata, więc nie pamiętam zbyt wiele, ale za chwilę razem sobie je przypomnimy. Opowiadaniem, które wybrałam na dzisiaj, jest Gwiazdkowy prezent Misiaczka. Misiaczek miał dużo pięknych zabawek, ale jego ulubioną zabawką była od bardzo dawna lokomotywa Ernestynka. Misiaczek bardzo lubił jej okrągłą, uśmiechniętą buzię, wesoły turkot kółek, gdy pędziła po torach, ciągnąc za sobą małe wagoniki. Odkąd tylko misiaczek może sięgnąć pamięcią, Ernestynka była jego najlepszą przyjaciółką. Teraz jednak stara lokomotywa psuła się coraz częściej. Wysłużone kółka często odpadały, komin się chwiał i tata misiaczka ciągle musiał ją naprawiać. Buzia Ernestynki popękała, zderzaki się powyginały, a farba w wielu miejscach poodpadała. Co gorsza, ostatnio odłamała się i zginęła część komina. Nie wiem, ile napraw wytrzyma jeszcze twoja lokomotywa, misiaczku, powiedział tata zmartwionym głosem. Wiesz dobrze, że Ernestynka jest już bardzo stara, mówił dalej, sięgając po śrubokręt. A ty bawisz się nią codziennie, misiaczku. Wiem, przyznał smutno misiaczek, zastanawiał się, co mógłby zrobić. Właśnie wtedy mama misiaczka wróciła z miasta z koszykiem pełnym zakupów. Posłuchaj, misiaczku, zawołała od progu. Jutro do Misiowa przyjedzie święty Mikołaj, aby dowiedzieć się, co misie chcą dostać pod choinkę. Słyszałeś? Uśmiechnął się tata. Możesz poprosić, aby przyniósł ci nową, śliczną lokomotywę. Przez cały rok byłeś bardzo grzecznym misiem i myślę, że Mikołaj chętnie spełni twoje życzenie. Misiaczek pokręcił jednak przecząco głową. Nie, powiedział. Nie chcę nowej lokomotywy zamiast Ernestynki, tylko dlatego, że ona jest stara i zmęczona. Zastanowił się chwilę i dodał. Ale mógłbym poprosić świętego Mikołaja, aby sprawił, że znów będzie jak nowa, prawda? Jeszcze tego samego dnia zasiadł do pisania listu do świętego Mikołaja. Postanowił opowiedzieć mu także o Ernestynce. Nie chcę żadnych nowych zabawek, napisał, ale chciałbym cię prosić, abyś odnowił Ernestynkę. Bardzo cię proszę, zrób to. Kocham cię, misiaczek. Święty Mikołaj zastanawiał się długo, jak mógłby pomóc misiaczkowi. Zabawki się starzeją, myślał, gładząc długą brodę. Wizualizacja głaskania brody. Szkoda, że misiaczek nie chce nowej lokomotywy. Klementynka jest nowa, ładna i nie ma jeszcze domu. Teraz zobaczyłam, jakie to jest długie. Nie wiem, czy mój głos to <laughs> wytrzyma. Wiem, co czuje misiaczek, myślał dalej Mikołaj, ale niestety nie potrafię przemienić starych zabawek w nowe. Nagle na podwórzu powstało jakieś zamieszanie i święty Mikołaj spojrzał przez okno. Renifer Rączy wracał właśnie od kowala, który założył mu nowe podkowy przed ciężką pracą w noc wigilijną. Szedł teraz do stajni swojego przyjaciela Chyżego. Widok obu reniferów szczęśliwych, że są razem, podsunął Mikołajowi pewien pomysł.
Misie z Misiowa bardzo ucieszyły się na widok świętego Mikołaja, który usiadł pod największą choinką na rynku. Wkrótce nadszedł misiaczek, niosąc bardzo ostrożnie swoją lokomotywę. A więc to jest Ernestynka, odezwał się Mikołaj, a miś poczuł się dumny. Tak, teraz rozumiem, dlaczego tak bardzo ją lubisz, misiaczku. Czy mógłbyś coś zrobić, by była znów jak nowa? Poprosił mały miś. No cóż, odparł Mikołaj, nie mogę odnowić jej z zewnątrz, ale myślę, że udałoby mi się odnowić ją od środka. Czy to wystarczy? Misiaczek niewiele z tego zrozumiał, ale skinął głową i uśmiechnął się. Tak, bo nie chcę nowej lokomotywy zamiast Ernestynki, zgodził się. Dobrze, misiaczku, zaśmiał się Mikołaj, sięgając do swojego worka. Mam tu coś, dzięki czemu Ernestynka będzie mogła trochę odpocząć. Był to mały, śliczny garaż dla lokomotywy. Misiaczek nie mógł się doczekać, kiedy wreszcie będzie mógł zabrać go do domu i zobaczyć, jak Ernestynka czuje się odpoczywając w jego wygodnym wnętrzu. Dziękuję ci, święty Mikołaju, zawołał. Bardzo, bardzo ci dziękuję. Misiaczek postawił garaż na podłodze i wprowadził do środka swoją lokomotywę. Proszę bardzo, uśmiechnął się, masz teraz miejsce, gdzie możesz odpoczywać, tak jak radził Mikołaj. Wkrótce poczujesz się lepiej i znów będziesz pędzić po torach jak błyskawica. Po chwili misiaczkowi znudziło się jednak patrzenie na Ernestynkę stojąc nieruchomo w garażu. Był pewien, że wagoniki także wolałyby pojeździć po torach, gdyby tylko miały lokomotywę, która by je za sobą pociągnęła. Misiaczek czuł się nieco rozczarowany, bo myślał, że święty Mikołaj dał mu specjalnie zaczarowany prezent, dzięki któremu Ernestynka znów będzie jak nowa. Niestety, choć czekał bardzo cierpliwie, nic takiego się nie wydarzyło. Mylił się jednak. Ernestynka, stojąc samotnie w garażu, myślała właśnie, że wspaniale byłoby mieć przyjaciółkę. Ucieszyła się więc bardzo, gdy ktoś w czerwonym płaszczu cichutko postawił obok niej inną lokomotywę. Cześć, szepnęła nowa mała lokomotywa, uśmiechając się przyjaźnie. Mam na imię Klementynka. A ja jestem Ernestynka, odszepnęła Ernestynka. Wesołych świąt życzę wam obu, powiedział cicho Mikołaj na pożegnanie. Ernestynka i Klementynka przez całą noc rozmawiały o pociągach, torach i różnych wagonikach. Ernestynka była bardzo szczęśliwa, że mogła opowiedzieć swojej nowej przyjaciółce o misiaczku i ich wspólnych zabawach. Cóż to była za miła niespodzianka dla misiaczka, kiedy wszedł rano do pokoju. Trudno nie polubić takiej radosnej, uśmiechniętej lokomotywy jak Klementynka, zwłaszcza że tak szybko zaprzyjaźniła się z Ernestynką. Co to są za imiona? Ja nie mogę ich czytać, naprawdę. Wybaczcie, że wybijam was z opowieści, ale... A Ernestynka? Co prawda nadal miała zepsuty komin i pokrzywione kółka, ale uśmiechała się teraz od ucha do ucha, a farba lśniła jej jak słońce na śniegu. To jasne, że w środku czuła się zupełnie jak nowa, tak jak obiecał święty Mikołaj. Misiaczek widział, że kiedy Ernestynka patrzy na Klementynkę ciągnącą wagoniki, wcale nie jest o to zazdrosna. A o ile ładniej wyglądał garaż, kiedy po zabawie odpoczywały w nim dwie lokomotywy. Dobry, mądry święty Mikołaj.
I taka to była opowieść. Miałam w mózgu jakieś bardzo dziwne analogie co do tej historii, ale zostawię dla siebie, bo jesteśmy w klimacie świątecznym, niech będzie miło, niech nie będzie tutaj dziwnych różnych moich <laughs> skojarzeń. Mam też teraz takie wspomnienie, jak jeszcze zanim potrafiłam czytać, sadzałam całą moją rodzinę i udawałam, że czytam. Właśnie teraz się tak czuję, tyle że improwizowałam wtedy i opowiadałam przedziwne historie. Później w szkole przez bardzo długi czas nie lubiłam czytania na głos i było to dla mnie ogromnie stresujące i unikałam tego jak mogłam, a teraz siadam tu przed wami i czytam wam z własnej woli opowiadania świąteczne. Kolejnych opowiadań możecie się spodziewać w dalszej vlogmasowej przyszłości. Tymczasem przejdziemy do losowania. Losowania pierwszego cytatu. Wczoraj wycinałam i sklejałam i robiłam tak, żeby nie patrzeć. Podejrzewam jeden tytuł książki, ale nie widziałam żadnego cytatu, więc będziemy zaskoczeni razem. Cytat numer jeden. Fajnie, że to zakleiłam, a się odkleiło. Śmieję się, jeszcze nie przeczytałam, ale widzę, czyjego autorstwa jest cytat. Myślę, że Marta bardzo się ucieszy, jak zobaczy, co jako pierwsze wylosowałam. Żadne z nas nie wydostanie się stąd żywcem, więc proszę, przestań stawiać siebie na drugim miejscu. Jedz wyśmienite jedzenie, spaceruj w słońcu, wskocz do oceanu. Keanu Reeves. Więc ym, dla kontekstu jest to aktor, którego karierę bardzo intensywnie śledziłyśmy z Martą w czasach podstawówki, gimnazjum. Oglądałyśmy wszystkie dostępne filmy i, i to był dobry, ciekawy czas i wciąż, wciąż przypominam Marcie, że nie zabrała mnie na premierę do Hollywood, bo wygrałam zakład, który właśnie w tamtym czasie... Co się robi z zakładem? Zało- zakłada się zakład. <clears throat> Nie mam pojęcia. W każdym razie wygrałam ten zakład, więc oczekuję, że nagroda jeszcze, jeszcze na mnie czeka. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia już jutro w kolejnym vlogmasowym grudniowym odcinku. Pa!